Witajcie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. No więc tutaj już nam jest y, opróżniony budynek, więc sobie go zburzymy od razu i zaznaczymy tak. Ale przydałoby się też, żeby zbudować go gdzieś indziej, żeby te śmieci wywozić. Więc no tak, myślę, że można zrobić trochę krócej jednak. I też wysypisko można tu postawić. Dobra, brakuje nam dwieście osób, sto, żeby mieć tutaj odblokowane y, drogi z drzewkami, szpital, elektrownię naftową i jakieś ogrody inne. Więc sobie od razu to zbudujemy. Myślę, że to sobie przedłużymy trochę tak dotąd. No i tak, no nie wiem, tak może zrobimy. Tu nie ma być jakoś świetnie, bardzo równo, tylko ma być po prostu ładnie. Okej, przecież nigdy nic nie jest równo. Nie, myślę, że tyle wystarczy. Dobra, może tutaj trochę to pozamieniam. To sobie przestawimy tutaj. Zbudujemy tutaj drogę. A, myślę, że jest git. Dobra, oni tutaj już potrzebują wodę w tej szkole. Więc sobie od razu ją tutaj damy. Woda tu. Oho, nie mamy funduszy. Dobra, więcej ludzi musimy, tylko zaznaczymy sobie tutaj dzielnicę. Powoli. Żeby nic nie zburzyć. Dobra. No i sobie od razu zaznaczymy tutaj. Dobra, tutaj już nam się buduje ładnie. Więc sobie zbuduję jakieś ścieżki. Nie chciałem zburzyć, ale już zburzyłem. No i teraz musimy chwilę poczekać, aż oni się tutaj wybudują. No i prądu oczywiście tutaj nie ma. Bo...
O, dobra, już mamy tutaj y, odblokowane. I tutaj właśnie widzę, że mamy już zanieczyszczoną wodę i za niedługo będą to y, pić, więc trzeba to ogarnąć. Kupimy sobie ten kawałek ziemi. I teraz na pewno nie będzie problemu z tym, żeby to przenieść, bo mamy dużo pieniędzy. Ok, zbudujemy tutaj. I tak najbliżej siebie. Tutaj, myślę, że tutaj y, aż tak szybko ten brud się nie przedostanie. No bo to jest no, daleko, bardzo daleko. A że mieliśmy tylko taki mały kawałek dotąd. No to się szybko przedostało, nie? Dobra, co my tutaj musimy zrobić? Musimy poprowadzić rury na pewno. Teraz prąd. I myślę, że możemy sobie pozwolić na taki wiatrak tutaj i tutaj, żeby ten prąd tutaj dochodził. Może nie będzie on za dużo produkował, ale coś tam y, zawsze wyprodukuje. Dobra, i mamy, y, mamy już wodę. Tak, podłączone jest, wszystko jest podłączone. Tutaj statki płyną dwa. Może w przyszłości zrobimy tutaj port, nie wiem. Y, I mamy też oddzielny prąd dla wody, co dla tutaj ludzi. Więc jak będzie brakować prądu, tak jak tutaj, na przykład ludziom, to na pewno będzie woda. Dobra, musimy na razie tak połączyć. A, tak tutaj przez środek. O, dobra, jest dobrze. Halo? Jest źle? Czemu ten prąd tutaj nie dociera? O, dobra. A czemu on się nie rozprowadza? Nie wiem, czemu takie... O. Ja, no, mamy dużo więcej prądu niż jest potrzebna. Może on się zaraz rozprowadzi. Nie. Dobra, zrobimy tak. Ciekawe, czy się rozprowadzi. No halo, coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. No przecież jak powinno działać tak, że jak sobie tutaj zbuduję, tak działało zawsze. A prąd tutaj nie przechodzi. Tak zrobimy i tutaj sobie ją postawimy. No i teraz powinien być prąd. A nie, jednak nie powinno być. No to trzeba tutaj sklepy postawić. O.
No i tutaj powinien już się prąd rozprowadzić. Tutaj jeszcze można sklepy dać. To one się od razu zbudują i prąd będzie. O, widzicie, już prąd jest. Dobra, może tutaj zamienimy te drogi, żeby było ciszej trochę, ale nie wiem, czy mamy taki duży hałas. No, mamy spory jednak. To sobie zamienimy tą drogę na pewno na takie z drzewkami. Yy, tą nie trzeba, to można zostawić tak jak jest. To możemy zamienić trochę. I tą. No i oczywiście tą tutaj do wjechania na przemysł mieszkalny. A resztę sobie zamienimy na takie zwykłe, bez drzew. Dobra, mamy już chyba wszystko i zwy-, zamienione. I to tak idealnie z pieniędzmi... A, tutaj jeszcze nie mamy. Tak idealnie z pieniędzmi nam starczyło, bo właśnie nam się skończyły. No i tutaj musimy jeszcze sobie poprawić, bo trochę musiałem drogi niszczyć, żeby zbudować je. No ale już jest wszędzie dobrze. Czemu tutaj są opuszczone budynki? Nie wiem czemu. O nie, pada deszcz. Nie fajnie. O nie, tutaj zaznaczyłem dzielnicę, ale nie zaznaczyłem, żeby się podstawowym tym budowali. Może teraz zmienimy, oni się zburzą, ale nie ma na szczęście jeszcze za dużo budynków. Oni się zburzą i zbudują się od na nowo. Przynajmniej powinni się zburzyć. Tak mi się wydaje. Dobra, mamy już trochę pieniędzy. Mało, ale trochę mamy. Może się zajmiemy teraz trochę ruchem. Bo tutaj jest, no, duży jest tutaj ruch. Na tych wjazdach wszędzie. Bo tutaj jest tylko jedyny wjazd do miasta tutaj jest, więc przydałby się drugi jakiś. No tutaj jeszcze nie zamieniłem tylko tych dróg, więc możemy szybko zamienić. Dobra. Myślę, że jest dobrze. Tutaj nam się już budują domki. Okej. Teraz możemy się zająć trochę tym ruchem właśnie, więc zrobimy sobie tutaj, myślę, o tak. Damy sobie wodę. No prawie prosto było. Jeszcze raz. Jeśli prosto to... O, dobra, ale chociaż tu nie będę musiał budować od nowa. I sobie zaznaczymy dotąd, myślę, bo tutaj będzie hałas duży przez tą farmę. Dobra, jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Teraz możemy zbudować tutaj jakiś wjazd. Tylko nie wiem, jakby to tu zrobić. Może zrobimy tutaj zjazd stąd yy, na właśnie gdzieś tutaj.
Okej. To tak ładnie, żeby było jakoś. Myślę, że tak. I teraz możemy zrobić prosto. Okej, myślę, że jest y, dobrze. Tutaj mają wjazd na autostradę. Myślę, że na pewno będzie tutaj mniejszy ruch na, na te... Nie wjazd na autostradę, tylko wjazd na przemysłowe. No i tutaj będzie na pewno mniejszy ruch trochę. Ale to nie o to nam chodziło. Możemy tutaj zrobić taki most nad autostradą. Tylko nie wiem, czy on się zmieści przez tą, przez ten wjazd tutaj. To może będziemy musieli go przenieść. Ale teraz zrobimy tak, tak, tak. Halo? No nie. Tutaj musimy trochę zburzyć chyba tą autostradę. Ten wjazd tutaj. Więc później się go naprawi. Tak zrobimy. Później się go zbuduje w innym miejscu gdzieś. Aha, czemu coś tu tak jest? Zrobimy jeszcze trochę tak. Dobra, teraz musi być dobrze. Dobra. I schodzimy na dół. Świetnie. I teraz tylko nie wiem, dokąd może ta droga prowadzić. Może sobie ją zakręcimy właśnie na te przemysłowe. Dobra, już wiem, jak to zrobimy. Tutaj sobie ją zakręcimy. Ona sobie pójdzie tutaj i stąd tak. I tutaj sobie zrobimy ten zjazd. Zrobimy sobie tak. Nie tak. Taki. Yy, tak. I zrobimy sobie tak. Ok. No i tutaj będą sobie jechać, tutaj będą wjeżdżać. I tutaj na przemysłowe. No i na pewno tutaj nam się trochę zmniejszy ruch. Mam nadzieję. Bo będą mogli jechać stąd też do miasta. Albo yy, tutaj z farmy będą mogli jechać tutaj. Bo z farmy najczęściej jadą właśnie na przemysłowe, więc sobie jadą tędy. Jadą tutaj. Czy tutaj te kable są potrzebne? Są potrzebne.
Ale możemy je trochę polepszyć i zrobić je inaczej. Tak i tak. No, prąd przechodzi, przechodzi. Tutaj mamy za mało, brak wykształconych pracowników, to może postawimy jakąś szkołę gdzieś. Ale to przydałaby się szkoła średnia, nie mamy na razie pieniędzy na szkołę średnią. To może podstawową jeszcze gdzieś zbudujemy. Tutaj może na przykład. Dobra. Myślę, że ta podstawowa na pewno tutaj dobrze zrobi. A tutaj widzę, że nic się nie zmieniło. No i tutaj możemy zakończyć odcinek. Mamy pięć tysięcy sto trzydzieści populacji i cztery tysiące dwieście siedemnaście dochodu tygodniowo.